Ludzie, którzy są ofiarami ofiary przemocy, bardzo często mają przemoc ratowania swojego kata. Uh, oni szybko zapominają, jakie kata im rani. I w że kata jest troszeczkę uh, ma obniżony na jest nieszczęśliwy, oni próbują zrobić wszystko, aby właśnie ratować. I tłumaczyć ich, by usprawniacie ich. Bardzo często, i to jest bardzo niebezpieczne, jest to, że oni w tej wędrówce, nawet kiedy spotykają ludzi, którzy im wspierają, kiedy spotykają możliwości, aby właśnie zacząć budować swoje własne świat, oni zrezygnują z tego, z tego powodu, że nie potrafią opuścić swojego, i kata swoje, jakby... Sprawca. I też następna rzecz, która jest bardzo ważna jest, ponieważ tych ludzie żyją zazwyczaj w środowisku dosyć przemocowym, który takie że zazwyczaj jest jeszcze wzmocnione przez jakieś uh, braki uh, z strony środowiska wsparcia, bo często jakby środowisko samo zaczyna po prostu bronić tego kata, bo kata bardzo często, jego praca bardzo często gra rolę bardzo dobrego człowieka, jest człowieku, który może być dobrze zarabiający, jest człowieka, który może być wykształcony, w związku z czym jakby on gra rolę inna dla środowiska, a inna jest jakby swoją rola w domu. To, co się dzieje, jest, że bardzo często ofiara przemocy zaczyna się e, e, zaczyna nie zauważać, jak ona sama zaczyna nabrać tych zech złych, jak ona zaczyna być złośliwa, jak ona zaczyna być jak jak zaczyna być jak oseniające, jak zaczyna być jakby, jak zaczyna być jakby um, małe, jakby, twórcze, czy małe jak dla innym. Jest to rzecz, o jest bardzo właśnie, zaczynają mówi, że jakieby najwięcej problemów z przemocą, przemocą przede wszystkim psychiczne, jest to, że to nie są krzyk, to nie jest różne uderzenia, czy różne takie upodlenie, to bardziej to, co tak naprawdę jest jakieby problemy, to jest to, że człowiek zaczyna nabrać cechy które w ogóle nie jest związane z ich światopoglądem, z ich otożsamością, ale to jest takie głęboko u uwarunkowane, że potem trudno im zdać sobie sprawę, że oni mogą być kimś innym. I to właśnie jest w tej bajeczce, o której czytałem. Tak? Te jeziory to są nasze czyste emocje, które z czasem zaczynają przeminąć, przeminąć w takie e, brudne emocje. Nasze myśli też przestaje działać, bo ciągle, jakby jesteśmy w stresie, ciągle jesteśmy oceniani, ciągle jesteśmy jakieś tam poczucie, że jesteśmy niekompetentni, nic nie warto. A to powoduje, że e, zaczynamy w tym wierzyć i zaczynamy też jakby się dopasować do takie wyobrażenia o sobie. Bardzo często jest tak, że to zaczynają przekazać też swoje dzieci. I e, zapominamy, że nasze dzieci takie, jakby zaczynają to stosować w stosunku do innych dzieci, do nas samego. Dlaczego ważne jest, żeby nie poddać, szukać ich pomocy. Bardzo tutaj jest związane to tego mędrca. Mędrca jest postać po czasami ludzi, którzy po prostu zwracają uwagę, którzy wyjaśniają. Bardzo często te ludzie są traktowani jako wrog lub jako osoby, które są ważne, jakieby zagrażające, bo pomimo tego, że to może być mędrca, pomimo tego, że na poziomie... Tak, jak deklaratywna osoba, która jest ofiarą przemocy, akceptuje tę mądrości, tej wiedzy, zwraca na to uwagę na poziom emocjonalny, ona nie jest w stanie e, się odseparować od swojej pracy. Bo to jest jakiegoś pewnego pewnie jakiegoś współuzależnienia. Dziękuję bardzo.